Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale we wtorkowej renowacji. Na początek pragnę Was przeprosić za mój głos, ale niedawno, no już, dobra, no już jakiś czas temu, wróciliśmy z samcem z Kopernikonu, na którym bawiliśmy się fantastycznie, bo była cała masa simomaniaków, ale też innych przesympatycznych y, osób. Natuliliśmy się, naściskaliśmy i w ogóle bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję za, no cóż, za przyjęcie takie ciepłe do simowej wioski i w ogóle za to, że tam byliście i było fajnie i było po prostu fantastycznie, ale nie jestem w stanie po tym Kopernikonie dojść do siebie. Tak, wróciłam chora. Fantastycznie, jej, nadużywać będę dzisiaj tego słowa, bo powiem wam, że pracowanie, zajmowanie się domem tymczasowym z kotami, plus simsy, plus gorączka, plus próba jakiegoś normalnego życia i dopełnienie tego, co gdzieś się obiecało, no jest to takie trochę wyzwanie. No ale no cóż, tak. Nie polecam chorować, serio. Takie, no, jeden na dziesięć. Dlaczego chociaż jedyneczkę daję? Ponieważ podczas chorowania jak nigdy się, no cóż, wysypiam się jak nigdy. Taka jest prawda, bo te wszystkie różne tapsy, nie tapsy, yy, syropki, inne rzeczy działają po prostu fenomenalnie. Już chciałam użyć słowa fantastycznie. W każdym razie Kopernikon był mega. Był mega i następny chyba mamy Bykon, tak, w przyszłym roku, za jakieś pół roku. Więc będziemy o tym rozmawiać jeszcze tu wielokrotnie. Ale zanim, że tak powiem, pogadamy ogólnie co dalej z simami i tak dalej i tak dalej i t p, no to dzisiaj na tapetę weszła ponownie renowacja, ponownie pewnego apartamentu w San Myshuno, do którego mam jakieś takie dziwną słabość, robiłam go już x razy. No i tym razem pod renowację, gdzie robię w budżecie danego mieszkającego tam sima, bądź nie mieszkającego. Jeżeli na przykład, nie wiem, dom jest warty czterdzieści cztery tysiące, to będzie zrobiony za czterdzieści cztery tysiące. I no cóż, pod, że tak powiem, tylko z tym dodatkiem, w którym on się pojawia oraz z grą podstawową i tym, co wyszło do gry podstawowej i tymi wszystkimi aktualizacjami. Tak, więc dzisiaj jest apartament Salima Benali, który jest simem leniwym, jest molem książkowym, kreatywny i dodatkowo myśliciel, jest na drugim poziomie kariery autorskiej. Tak, i tak chciałam zachować taki charakter tego sima, nie wiem, na ile mi się udało. Osobiście nawet bym pograła w tym apartamencie, mam nadzieję, że wszystko jest funkcjonalne i wszystko działa. Ogólnie chciałam zrobić dłuższy filmik, który podpowiedziała mi pewna przesympatyczna duszyczka w komentarzach, czyli na temat tego, co może nie działać w najbliższym dodatku. Ale rezygnuję ze względu na mój głos, ponieważ to by trochę zajęło No i nie mam siły. <laughs> Bardzo Was przepraszam, nie mam za bardzo siły. Zresztą błędy już się pojawiają. Jeżeli oglądacie zagranicznych simtuberów, to na przykład wiecie, że po ostatniej tam mini aktualizacji, no takie, nie takiej mini, no, na przykład Lil Simsy straciła obrazy i zdjęcia i ma takie czarne tylko elementy. Tak, czarne po prostu się wszystko zrobiło. Wiem, jak to boli. Wiem, jak to boli, bo miałam ten błąd chyba przy wyjściu razem raźniej, jeżeli dobrze pamiętam. To co coś tam było takiego. Chyba tak, chyba razem raźniej, bo tam ta szkatułka doszła pamiątkowa i tam się wrzuciłam i co tam się wrzuciło, to już się nie odzyskało. Mniej więcej na tym polegało. W każdym razie, słuchajcie, co będzie z simami teraz, ponieważ I E, no, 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 ktoś kupił, nie? Za malutką cenę, taką drobniutką, raptem, ile tam było? pięćdziesiąt bilionów, milionów, bilionów, czy pięćdziesiąt pięć? No powiem wam, delikatna sumka, nie? A tak na poważnie, no to słuchajcie, suma wynosząca pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, no brzmi elegancko, naprawdę elegancko. Nowy nabywca, no cóż, czy nas to powinno interesować? Chyba trochę tak. Pod tym względem, że okej, robi się interesująco, warto obserwować. Czy czasami Simsy na przykład nie będą miały więcej takich drobnych mikropłatności, bo może tak też być, a może być jeszcze lepiej. Chociaż powiem wam tak, z plotek jakie gdzieś tutaj przeglądałam i te wszystkie jakieś tam dawne ptaszki, nie ptaszki ćwierkające, no to teraz i oficjalnie jest w rękach Arabii Saudyjskiej. Nie mam kompletnie nic do Arabii Saudyjskiej, martwię się tylko, no cóż, no nie oszukujmy się o cały charakter gry. Czy nie zostanie bardziej zmasakrowana? Gdzieś tam słyszałam, że no, obecny właściciel bardziej będzie stawiał na sztuczną inteligencję. Czy to pomoże Simsom? No zobaczymy. W każdym razie wiemy, że będą kolejne kolekcje. Jakaś tam będzie jesienna na, niedługo. Wiemy też, że um, przez jakiś dłuższy czas, ile to oznacza dłuższy czas? Może rok, może pół. No ciężko powiedzieć, bo ostatnio wysyp dodatków mieliśmy niemal, no matko kochana, no tego było masa. Powiem wam, nie zdążyłam ograć wróżek, a tu już wychodzi kolejny dodatek. Na tej zasadzie dodatków wychodziła masa. Ma być troszeczkę lekka przerwa. Nie ma nic o jakieś tam, że w ogóle nie będzie już nic wychodziło. Więc ile to dla nas znaczy? No tyle, że mam nadzieję, że nowy właściciel naszym simom po prostu, no cóż, odświeżenie, że będzie jednak lepiej, będzie, miejmy nadzieję, słuchajcie, miejmy tą nadzieję, że będzie bardziej brokatowo i żeby ta kubka w tym brokatowym papierku jednak była bardziej interesująca niż do tej pory.
Czas pokaże. Oczywiście będę śledziła, bo to jest takie tam, no to jest ogólnie interesujące, bo całe E A chyba zostało w końcu sprzedane, jeżeli dobrze zrozumiałam, bo Maxis zajmuje się simami. To słuchajcie, to są y, informacje, to wszystko z ptaszków, nie ptaszków i innych miejsc, gdzie starzy ludzie po prostu czerpią takie informacje, więc jeżeli coś błędnie powiedziałam i nie jest już aktualne na moment wstawienia filmiku, to bardzo, bardzo przepraszam, nie linczujcie. Ale za to możecie mnie wspierać. Jak możecie mnie wspierać i samca, bo tak, żebyście nie zapomnieli, to też jest kanał samca, subskrybując, lajkując, gdzieś tam gdzieś może polecając nawet, słuchajcie, wymieniając się linkami. No i będąc tu z nami. Bardzo Wam jeszcze raz dziękujemy. Dziękujemy wszystkim, którzy byli na Coperniconie. Jesteście po prostu fenomenalni i bardzo, bardzo Was ściskamy, ja i samiec. Ja w imieniu nowej kotki Malinki, zwanej Płaczką Stasią, pozdrawiam, bo ona już się zaczyna z tyłu odpalać i wracam do mojej nory, jaskini chorowania. Tak, więc trzymajcie mi się cieplutko, dbajcie o siebie. Nie zapomnijcie o ciepłych skarpetach. No, buziaki. Pa, pa.